Cześć, witajcie w krótkiej Mobzilli. Dzisiaj testuję kolejny muzyczny gadżet. Tym razem są to słuchawki bezprzewodowe szwedzkiej firmy Sudio. Nazywają się Vasa Blå i zaraz przyjrzymy im się dokładniej. Natomiast na pewno pierwsze wrażenie sugeruje, że to sprzęt wysokiej klasy. Gadżet zapakowany jest w magnetycznie domykane eleganckie pudełko, w którym znajdziecie oczywiście oprócz samych słuchawek zestaw gumowych nakładek w kilku rozmiarach oraz klips. Jest także skórzany pokrowiec i to jest chyba nawet prawdziwa skóra. Dołączona jest również karta z certyfikatem gwarancji. Wszystko wygląda bardzo, bardzo ekskluzywnie. Same słuchawki również prezentują się dobrze. Są dostępne w kilku kolorach. Ja testuję czarne, najbardziej klasyczne. I jeśli chodzi o formę, to to jest w zasadzie przewód. Płaski, żeby się nie plątał, giętki i pokryty przyjemną w dotyku matową gumą, zakończony z dwóch stron dousznymi słuchawkami. Efektowny detal to metalowe wykończenie w kolorze rose gold. Dwa dodatkowe elementy to z kolei pilot z wbudowanym mikrofonem i dioda sygnalizująca, co się dzieje z urządzeniem oraz bateria z zaślepionym portem ładowania micro U S B. Odpowiedni kabel również znajdziecie w zestawie. Jeśli chodzi o obsługę Vasa Blå, to jest prosta. Środkowy klawisz na pilocie służy do włączenia akcesorium. Przytrzymanie go przez około siedem sekund pozwoli sparować sprzęt ze smartfonem, a sprytna karteczka podpowiada, co można zrobić przy pomocy wszystkich trzech przycisków. Co ciekawe, dla telefonów z Apple funkcjonalność jest nieco bardziej rozbudowana. W każdym razie da się sterować głośnością, pauzować odtwarzanie czy odbierać połączenia. Jeśli natomiast chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, to Vasa Blå gra dobrze, natomiast niczego mi nie urwało. Słychać ciepłe, głębokie, ale nie dudniące basy. Środek i soprany też są zaznaczone. Jasne jest także, że postawiono na zbalansowanie barwy, a nie na podkreślanie konkretnych tonów. Zauważam także, że kluczowe jest dobranie nakładek w odpowiedniej wielkości, bo inaczej muzyka będzie przytłumiona. I to ciekawe, nigdy tego efektu nie odczułem tak mocno na żadnych innych słuchawkach. Jeśli chodzi o baterię, ona zgodnie z zapewnieniami producenta powinna wytrzymać około osiem godzin odtwarzania muzyki i to da się osiągnąć. Mnie rozładowywała się po około sześć i pół, siedem i pół, a z minusów zaliczyłbym tylko to, że płaski przewód nie układa się jakoś super łatwo, więc słuchawki mogą odstawać, kiedy się je założy i mogą zahaczyć o kołnierz kurtki czy koszuli. Podsumowując, słuchawki Sudio Vasa Blå mają kilka zalet. Na pewno są świetnie wykonane, na pewno są bardzo dobrze zapakowane i mają bardzo fajny, pozytywny zestaw sprzedażowy. Podoba mi się również to, że konstrukcja jest w większości udana. To jest na pewno bardzo lekkie urządzonko, które łatwo gdzieś zapakować, zabrać ze sobą i na pewno nigdy nie będzie przeszkadzać. Jeśli natomiast chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, to tak jak powiedziałem wcześniej, ona jest dobra. I to oznacza, że niektórzy mogą uznać ją za nijaką, to znaczy za niewyróżniającą się specjalnie na tle innych e, urządzeń. To jest na pewno sprzęt dla osób, które lubią właśnie taki zbalansowany dźwięk. Jeżeli lubicie jakieś mocniejsze wychylenia, nie kupujcie tych słuchawek. Obecna cena to jest około trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, można ją o piętnaście procent zbić, jeżeli użylibyście kodu rabatowego, który jest dostępny w opisie pod tym filmem. Natomiast sami musicie ocenić, czy to jest dobra cena za słuchawki, które dobrze wyglądają, są pięknie zapakowane, ale grają dobrze. Natomiast na pewno pozytywna informacja jest taka, że producent przekazał mi jeszcze jeden zestaw słuchawek do rozdania w konkursie, więc jeśli chcecie takie słuchawki zgarnąć, to oczywiście zapraszam do wzięcia w nim udziału. Co trzeba zrobić? Trzy proste kroki, tak jak zawsze ostatnio przy okazji wszystkich konkursów, to znaczy trzeba subskrybować kanał, trzeba polubić ten odcinek i po trzecie trzeba wpisać do komentarza pod nim rym do słowa muzyka.
Jeśli uda Wam się takie trzy warunki spełnić, macie szansę na wygranie właśnie tych słuchawek. Tak się składa, że w kolorze białym. Natomiast konkurs oczywiście potrwa siedem dni, tak jak zawsze. Więcej informacji jest w opisie, więc zapraszam, żeby sobie przeskrolować, przewinąć w dół. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!